Oprócz nowych iPhone'ów serii dwanaście, zapraszam Was na unboxing tych dwóch nowych urządzeń. Apple równocześnie wypuściło do sprzedaży całkowicie nowego iPada Air czwartej generacji. I dla mnie osobiście e, to jest powrót do iPadów, ponieważ przez wiele lat nie korzystałem z nich ze względu na to, że mam MacBooka Pro piętnaście i de facto nie widziałem sensu kupowania e, takiego urządzenia, e, bo wcześniej korzystałem z iPada Air dwa i, i po prostu z czasem przestałem z niego korzystać. Więc tym razem wracam do iPadów. Wcześniej zakupiłem Apple Pencil z grawerowanym napisem instrukcje Apple, klawiaturę Apple Smart Keyboard Folio. Zobaczmy, jak wygląda nowy iPad Air czwartej generacji. Wybrałem oczywiście nowy, całkowicie nowy kolor niebieski i naprawdę jestem sam ciekaw, jak te nowe iPady wyglądają. Oczywiście one konstrukcją mają przypominać nam e, iPady Pro. Mamy tutaj najnowszy procesor A czternaście Bionic, e, ale równocześnie są tańsze, ponieważ cena wyjściowa wersji sześćdziesięcioczterogigabajtowej to dwa tysiące dziewięćset złotych, ale naprawdę wyglądają niesamowicie dobrze. Nowością w przypadku tego iPada jest Touch I D, który jest umieszczony tutaj, w tym przycisku. Nie mamy tutaj Face I D. Ten przycisk jest większy albo porównywalny do tego, który mamy w iPhone'ie jedenaście i dwanaście Pro. Zdecydowanie tak, on jest odrobinę szerszy, no bo tutaj mamy właśnie ten czytnik. Dodatkowo z tyłu widzę jedną kamerę. W wersji Pro mamy dwie kamery oraz czytnik LiDAR. Tutaj jedna kamera, więc jeżeli porównamy go do iPhone'a dwanaście Pro, no to wygląda to ubogo, ale z drugiej strony iPadem chyba zbyt często zdjęć się nie robi. Wygląda ten iPad w nowym kolorze przepięknie. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Ten niebieski nowy jest inny, tak jak już Wam pokazywałem, ale przepiękny, taki delikatny właśnie, a nie taki rzucający się w oczy ten, który tutaj widzicie. Wersja dwanaście ta bardzo się palcuje. Tutaj mamy aluminium i w sumie to się tak bardzo nie palcuje ten iPad. Mamy tutaj ekran Liquid Display, ale w porównaniu do iPada Pro nie mamy tutaj stu dwudziestohercowego odświeżania. Ale mamy praktycznie te same proporcje ekranu, to jest dziesięć i dziewięć dziesiątych cala, jak również ilość pikseli i praktycznie chyba tyle samo kolorów. Cieszę się, że ponownie mogę wrócić do iPadów, chociaż zastrzegam, że też czekam na iPada Pro i no tutaj nie wiem jeszcze, którego wybiorę definitywnie. Ten jest na testy, tamten też na testy, więc zobaczymy. W nowych iPadach mamy już nową ładowarkę U S B typu C. Na U S B typu C, czyli nie mamy tutaj, tak jak w przypadku iPhone'ów, złącza Lightning, tylko U S B typu C, dzięki czemu możemy podpiąć na przykład dysk zewnętrzny Więc to daje znacznie więcej możliwości. Możemy podpiąć bezpośrednio aparat i zrzucić z niego zdjęcia. Więc ładowarka U S B typu C. No i tak jak już Wam wspomniałem, kabel U S B typu C na U S B typu C. Ale chyba nie za długi. Jeżeli macie na przykład kabel w, od MacBooka, no to też takim kablem e, możecie ładować to urządzenie. E, w momencie, w którym go e, zaczynamy konfigurować, widzicie, że mamy możliwość zeskanowania naszego palca. Tutaj naturalnie wypada zeskanować lewego kciuka. No ciekawe, jak w praktyce będzie się właśnie odblokowywało ten em, ekran e, i całego iPada właśnie lewym kciukiem. W przypadku iPada Air dwa mamy tylko dwa głośniki stereo, w przypadku iPada Pro mamy cztery. No i de facto, no to tutaj mamy cztery gigabajty RAMu, w Pro bodajże sześć, więc to są takie podstawowe różnice, ale oczywiście iPad zyskuje najwięcej razem z Apple Pencil oraz klawiaturą. Dzięki temu tak naprawdę mamy komputer, który jest znacznie mniejszy, no i pozwala na robienie znacznie większej ilości rzeczy. Oczywiście Apple Pencil magnetycznie ładuje się tutaj, od razu się nam łączy z naszym komputerem, z naszym, no, komputerem, z naszym iPadem. Oczywiście ta wersja e, współpracuje z drugą generacją Apple Pencil. No i oczywiście do tego, nie wiem czy warto, no ale ja to zrobiłem, kupiłem klawiaturę. E, to jest akurat wersja dla Pro, więc ma tutaj większą tą dziurkę. Oczywiście z tyłu mamy specjalny Smart Connector i ten iPad automatycznie nam się wpasowuje w tę klawiaturkę i możemy z niego korzystać. Fajny komputerek, co? Też mi się tak wydaje. A kiedy nie potrzebujemy komputerka, to pyk, wszystko się zamyka i taką oto książeczkę możemy schować do plecaka, do torby. Mi naprawdę było ciężko podróżować z piętnastką. MacBook Pro piętnaście to jest po prostu moja zmora w podróży. Ekstra, naprawdę jestem zadowolony bardzo z tego iPada. Ja dawno z niego nie korzystałem, więc yy, muszę w ogóle yy, poznać na nowo tego iPada. Dużo się tutaj zmieniło, mamy teraz system iPadOS, a nie już iOS. Kurczę, no nic tylko chyba kupować te nowe iPady Air. Tak wygląda nowy iPad Air czwartej generacji. Cena moim zdaniem jest naprawdę atrakcyjna jak na takie urządzenie. dwa tysiące dziewięćset złotych za wersję sześćdziesiąt cztery gigabajty. No wiadomo, niestety sporo trzeba dopłacić za te akcesoria, czyli Apple Pencil to jest sześćset złotych, klawiatura to jest osiemset pięćdziesiąt, więc robi nam się z tego już dosłownie MacBook, ale z drugiej strony też bardzo dużo możemy na tym urządzeniu zrobić i jest ono znacznie mniejsze. Ja też jestem ciekaw, jak to wyjdzie w praktyce, kiedy będę z tego urządzenia korzystał, więc no, na razie to są takie moje pierwsze wrażenia i odczucia, ale od bardzo długiego czasu, jak Wam powiedziałem, chciałem spróbować ponownie wrócić do używania iPadów. Wiele osób, widziałem, korzysta tylko z iPadów i są zadowolone, więc zobaczymy, jak sprawdzi się nowy iPad Air czwartej generacji u mnie w praktyce.
Tyle jeżeli chodzi o rozpakowanie go i pierwsze wrażenia. Zachęcam Was do oglądania moich filmów dotyczących iPhone'ów dwanaście i dwanaście Pro, choćby tego dotyczącego rozpakowania go i pierwszych wrażeń. No i zapraszam na mój kanał do subskrybowania, do oglądania innych materiałów, no i na Instagrama, instrukcje Apple. Do zobaczenia.